Witajcie, jestem Kuba. Dzisiaj nagramy sobie filmik o Minecrafcie. A, zapomniałem, nie mam Minecrafta. To może o Brawl Starsie X D. Ech, wchodzimy sobie tu. Zostawcie gdzieś tak. No to jest ogólnie mój pierwszy filmik. No i tak nie wiem. Zostawcie dzisiaj sto lajków, to, po, to pojawi się kolejny film na moim kanale. Ja dopiero zacząłem grać, bo kasowałem tamte konto. No i... E, oj. No i na razie gram na tym, zbijam pucharki. Wcześniej miałem dziesięć tysięcy puszar, pucharków. Wcześniej miałem dziesięć tysięcy. I trochę żałuję, bo myślałem, że to jest oszustwo, że niby y, Stu będzie na te dziesięć tysięcy pucharków, a ja tyle miałem, to mogłem go już odblokować dawno. No ale dzisiaj zagramy sobie jedną gierkę. O, akurat ból mi się trafił. No z Brawla zbyt dobry nie jestem, no ale może coś tam, coś tam.
Daj mi spokój.
Myślałem, że to szybko.
Może idę, ale na późniejszą godzinę. Chciałam wyszła spać dziecko.
Kamerę trochę się robię.
Nie mogę!
Nie możesz?
Nagrywam!
Pierdolisz.
I nie podchodzę do północy.
To nie jest żaden pretekst, Kazek. Mama tłukła się o północy, nie wiem, chyba sprzątała szafki kujenne. A później jak poszła spać, nagle wstała nagle.
O kurde.
Cały czas
Chodź, chodź, chodź.
Oficjalnie? Myślałam, że przyjść. Chyba się po naszym miłym spotkaniu.
To rzeczywiście było bardzo miłe. Przepraszam za to.
Rozumiem, że widzimy się dzisiaj.
To tak, musimy zauroczyć.
Cieszę się, że spełniłam twoje
Byłem mile zaskoczony. Oczywiście musimy się rozmawiać.
Do zobaczenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Pierwsza runda zaraz będzie wygrana.
Dzisiaj to zasmaczuje.
No, jak powiedzieliśmy Państwo, w sprawie spotkania.
No. Gra robiła.
Panikować.
Pa.
Mam nadzieję.